Kto tam?
Do pana profesora Fossa.
Proszę otworzyć.
Pan profesor?
Słucham.
Przepraszamy, że o tej porze, ale to bardzo ważna sprawa. Jesteśmy lekarzami i chcielibyśmy...
Proszę. Słucham.
Jestem Baxter, doktor medycyny, ordynator kliniki Ministerstwa Wojny. Mamy bardzo poważny wypadek. Odeszliśmy od stołu operacyjnego. Pilot oblatywacz nowych rakiet.
Nie wiem, w czym ja mógłbym panom pomóc. Przecież nie jestem lekarzem.
Tak, ale ten przypadek ma ścisły związek z badaniami, które pan prowadzi. Czytałem pański artykuł w kwartalniku naukowym. To, co pan tam nazwał możliwością teoretyczną, stało się faktem, konkretnym faktem.
Jak to? Dynamiczny rozrost komórek?
Tak. Pod wpływem promieniowania kosmicznego. W tym przypadku rozrost komórek rakowych.
To wprost niesamowite. Dobrze, zaraz będę gotów.
Gdzie jedziemy? Przecież tędy nie dojedziemy do czwartej dzielnicy. No co to wszystko znaczy? Może panowie odpowiedzą na moje pytanie?
Okazuje się, że topografia miasta, rzecz zdawałoby się obiektywna, może kogoś zdenerwować.
Dosyć, panowie. Proszę natychmiast zatrzymać samochód.
Panie, nie bądź pan dzieckiem.
Więc to jest przemoc, tak? Uprzedzam, że to się źle skończy.
Zamknij pysk, ty uniwersytecki ośle!
Doprawdy nie wiem, jak pana przepraszać, panie profesorze. Może kieliszek koniaku?
Nie, dziękuję.
Ludzie dostaną naganę, ale przede wszystkim winien jestem panu wyjaśnienie. Dlaczego musiałem uciec się do tak niegustownego podstępu, aby pana ściągnąć do nas. Panie dyrektorze, prosimy.
Pan profesor tutaj? Myślałem, że pan w Australii.
Ach, mój drogi, tam taki niedobry klimat.
No moi panowie, zostawiam was samych. Moja rola na razie skończona. Zaraz pan dyrektor sam wprowadzi pana profesorze w nasze tajemnice. Życzę powodzenia. Który z was, tępe bydlaki, ośmielił się podnieść głos w samochodzie? Pytam, kto krzyczał na profesora Fossa?
On.
Tak, panie prezydencie, ale on ironizował.
Wysuń szufladę. Ręka.
Panie prezydencie.
Kopnij. Kopnij! A teraz ty.
Gówniarze.
Wytłumaczyłem im to potracie, a już za parę tygodni mogłem dokonać pierwszego eksperymentu.
Pan wybaczy, panie profesorze, ale nie mogę się domyślić, jakie znaczenie może mieć to wszystko w praktyce.
Mój drogi, najpierw pokażę panu te praktyczne rezultaty. To, co pan widzi, jest kopią, modelem jakiegoś wycinka naszego świata w skali jeden do dziesięciu. Każdy wymiar w tym modelu zmniejszono dziesięciokrotnie w stosunku do natury. Słyszy się coraz częściej niepokojące głosy o przeludnieniu ziemi, o kurczeniu się zapasów żywności, bogactw naturalnych przestrzeni. Kiedyś, zastanawiając się nad tym, pomyślałem, że gdyby ludzkość skurczyła się na przykład do jednej dziesiątej, to wszystko to, czego potrzebuje, automatycznie niejako zwiększyłoby się dziesięciokrotnie. Mógłby pan pomyśleć, że to jakieś zbrodnicze, ludobójcze idee. Nie, nie, moja idea jest absolutnie humanistyczna. Pomyślałem sobie, że trzeba po prostu zmniejszyć każdego człowieka. Zmniejszyć kilkakrotnie, na przykład dziesięciokrotnie. Najpierw myślałem o metodach, że takie nazwę, hodowlanych, o wyhodowaniu drogą krzyżówek nowej rasy ludzkiej, karłowatej, ale pełnowartościowej, tak jak na przykład robimy to z psami. Ale odstraszyła mnie perspektywa dziesiątków lat eksperymentowania. Aż nareszcie znalazłem. A teraz, mój drogi, niech pan spojrzy do środka. To jest nasz pierwszy eksperymentalny pawilon. I co pan na to?
Ależ pan...
No tak, trzy kwadranse snu. To odpowiada ośmiu godzinom. Norma, można budzić.
Panie profesorze...
Tego się pan nie spodziewał.
Oni... Oni są żywi?
Żyją, oczywiście żyją.
Dziękuję, nie będę jadł.
Jak pan sobie życzy? Wydaje mi się jednak, że robi pan głupstwa.
Nie przyjmuję żadnych propozycji, rozumie pan? Chociażby dlatego, że nie wiem, czy to wszystko nie jest oszustwo albo halucynacja. Profesor pokazywał mi te kukły wstające z łóżek, potem zaczął mi opowiadać jakieś bzdury.
Dobrze, załatwię to z panem dyrektorem.
Dyrektorem, dyrektorem! Co to za komedia?
Pan profesor Frampton jest dyrektorem naszego ośrodka. Pomówię z nim, żeby zademonstrował panu pawilon po raz drugi. Życzę więc dobrego apetytu.
A żeby pan wiedział, że zjem to!
Panie dyrektorze, pan profesor Foss.
Ale wy młodzi w gorącej wodzie, kompanii.
Panie profesorze. Panie profesorze.
Nie ma o czym mówić. Chodź tutaj, niedowiarku. Powtórzymy cały seans od początku. No, urwiemy im tę godzinkę. Nie przesadzajmy z tym snem. No, patrz, mój drogi, patrz. Niech pan patrzy, niech pan patrzy. Zobaczymy, co mówi ta, jak pan powiedział, kukła.
Co to za porządki? Dawno panowie nie odbywali karniaka.
No i co? Żyją te kukły?
Zabierzemy się wreszcie.
Żyją?
Panie profesorze,
<laughs> Już dobrze, dobrze. Niech pan patrzy.
Co to jest tutaj? Co to jest, co?
Aha. Znów nie w humorze.
Pastorze Lewicki, niech pan nie zapomina, że pańską brodę pozwoliłem panu hodować w drodze wyjątku. Akt łaski. Docenia pan to?
czy oni nas nie widzą?
Ani nie słyszą. Ta szyba odbija promienie świetlne i fale dźwiękowe. Im się wydaje, że okna są matowe, jak te tu.
Jestem dla was lepszy, tym wy gorzej mi odpłacacie. To jest dla was. Tak, jeszcze kiedyś wspominać będziecie moje słowa. Jeszcze będziecie tęsknić za tym życiem. Każdy z was powinien mi należycie dziękować za to
Nie można by ich zobaczyć bliżej?
Potem panu pokażę jednego.
wszystko.
Na razie niech pan patrzy przez to.
A panna Wheeler znowu się dziś spóźniła. Niestety widziałem to. No, i co teraz zrobimy? Może zlikwidujemy przywilej osobnej sypialni?
Ty idiota, uderzyła go władza. Niestety nie mogę na razie go zastąpić. A propos, czy pan pamięta go, mój drogi? Przecież to Hall, Dawid Hall, mój asystent z uniwersytetu. Myślałem, że pan go znał.
Zastanowimy się. Zastanowimy.
Jak to to jest hol? Panie profesorze, to niesamowite. Proszę mi wybaczyć, ale...
Wszystko wybaczam panu, mój drogi. I pewnie zechce pan mi zadać wiele pytań. Odpowiem panu na nie, powiem.
Tu czwórka, wszystko zgodnie z planem. Pan dyrektor opowiada. Foss jest już załatwiony.
Tak, właśnie o to chodziło. To było przyczyną moich doświadczeń. Jak to? Nie rozumiem, panie profesorze. Teoria. Proste, nie?
Ale czy oni się na to zgodzili? Przecież ich porwano, tak jak i mnie.
Ach, mój drogi, nauka wymaga ofiar. Zresztą nic złego im nie robimy. A poza tym, a poza tym oni nie zdają sobie sprawy ze swego stanu.
To niemożliwe.
Możliwe. Chwileczkę. Mówiłem panu, że metoda polega na działaniu promieni S F pięć na organizm ludzki. Otóż pomyślałem także o wrażliwości delikwentów. Niech pan spojrzy. Wygląda niewinnie, zwykła łaźnia. Niech pan spojrzy tu, pod sufitem. To promieniuje. Kto by to zauważył, biorąc prysznic?
Ale nie wchodzili tu dobrowolnie.
Proceder jest taki. Mój asystent Dawid Hall jedzie po wybranego z fikcyjnym wezwaniem na fikcyjne ćwiczenia wojskowe. Przywozi go tu, gdzie aranżujemy komedię z wręczeniem karty wcielenia do oddziału specjalnego. Pada kilka frazesów o obowiązku wobec ojczyzny, o tajemnicy państwowej, o zaszczytach i tak dalej. Prezydent robi to genialnie. Potem Hall prowadzi delikwenta do łaźni. Promieniowanie działa w czasie brania prysznicu. Wtedy gość maleje. Równocześnie. Niech pan patrzy. Kabina maleje niepostrzeżenie. I kiedy gość wychodzi spod prysznica dziesięciokrotnie mniejszy, wszystko, co go otacza, jest także dziesięciokrotnie mniejsze. A teraz całą kabinę wyjmuję z tej ściany i przenoszę do modelu.
Tu czeka na niego Hol, także zmniejszony, bez tych komedii oczywiście. I wydaje mu tak zwaną sortę mundurową. Mundury. W nocy są ćwiczenia. Wychodzą na lotnisko, siadają do samolotu i startujemy. O tak, lecimy. Lecimy, lecimy. Czasem udaje nawet szum motoru.
Więc te zmiany organiczne nie powodują u nich zmian psychicznych.
Mm. Nie, chyba nie. Może są trochę ogłupiali, ale możemy położyć to na normalnego ogłupienia cywila w pierwszych tygodniach życia koszarowego.
Zaraz z tego, co pan mówi, wynika, że Hall odbywał te przemiany kilkakrotnie, a zatem także się zwiększył.
Oczywiście musiałem zabezpieczyć się wynalezieniem odpowiedniej, wstecznie działającej metody. Są to zresztą te same promienie S F pięć, tylko inaczej stosowane.
Ale co mówi Hall? Jakie wrażenie?
Hol. Niech pan sam rozmawia. Hol, uwaga. Proszę. Hol, byłaś pan.
A profesorze!
No proszę, od razu pana poznał.
Dzień dobry, Hall. Jak się pan czuje?
Cuda, profesorze! Tak jest, znakomicie.
Czuje pan żadnych sensacji w tym stanie?
Ale skądże? Przeciwnie. Lepiej mi tak. Zawsze miałem nadwagę.
Zawsze też pan twierdził, że nie znosi pan dowcipnisiów.
Musiałem być cholernym ponurakiem, profesorze. Dyrektorze, panie dyrektorze, ten potwór.
Hol, wstydziłbyś się pan.
Ten potwór znowu tutaj!
Niech go pan ratuje, profesorze.
Idź ty, giganto kocie.
Ohydny potwór.
Tak, tak.
Obiecał go pan rzucić.
No już dobrze, dobrze.
Musimy porozmawiać poważnie, panie profesorze. Niech pan odprawi Hola.
Panie, co pan się tu rządzi? Dyrektor nie ma przede mną tajemnic.
Tak, tak, może pan mówi.
Dobrze będę mówił. Otwarcie powiem od razu. Niech się pan opamięta, panie profesorze. Pan jest pod wpływem zbrodniarzy, tak, zwyczajnych zbrodniarzy. To wszystko prowadzi do zwyrodniałego koszmaru. Czy pan tego nie widzi?
Co pan wygaduje? To dobroczyńcy oddali swój majątek na badania, które uratują ludzkość.
Dobroczyńcy, no więc dlaczego mnie porwano? Cóż ja mam z tym wspólnego? Nie chcę i nie godzę się.
Pan musi mi pomóc. Musimy eksperymentować razem, dalej. Zmniejszanie dziesięciokrotne to tylko półśrodek. Trzeba odkryć metodę zmniejszania tysiąckrotnego, milionkrotnego.
Panie profesorze, to bzdury. Niech się pan opamięta, to bzdury.
Panie prezydencie, panie prezydencie, to sabotaż! No słyszy pan, co wygaduje ta kreatura?
Drogi panie profesorze Foss, zaraz panu udzielimy wyczerpujących wyjaśnień.
Więc niech się pan dobrze zastanowi. Uprzedzam pana, że to nie należy do przyjemności. Niech pan pamięta, że ostrzegam pana po raz ostatni. Jeżeli pan ponownie odmówi, włączę promieniowanie. Oczywiście zostanie pan wcielony do oddziału Hola.
Dobrze. Zatrzyma! Zgadzam się. Warunkiem, że będę porozumiewał się tylko z profesorem. I nie w obecności Hola.
Dobrze, proszę bardzo.
Jaki jest współczynnik? Panie profesorze, niechże pan zrozumie, przecież od tego muszę zacząć. Muszę poznać przebieg całego procesu, jakże inaczej mogę panu pomagać?
Oni mi nie pozwolili.
Oni się nie dowiedzą, obiecuję to panu.
To bardzo proste. Wystarczy zastosować wzór S F P plus współczynnik siedemdziesiąt cztery.
Ach, tak. Tak, to proste.
Foss! Niech pan nie przeszkadza, tak trzeba! Nie. Pan to kiedyś zrozumie. Nie. Pan to już rozumie.
Nie, nie, nie.
Pan rozumie! Pan to świetnie rozumie! Przecież to ohydna zbrodnia, oni wykorzystują pana wiedzę! Wykorzystują! Nie. Chcą przemocy nad światem! Nie. Chcą zniszczyć ludzkość!
Nie.
Dyrektorze! Niech się pan odsunie!
Nie wolno! Nie wolno przelewać krwi!
Niech się pan odsunie! Ludzie, to szaleństwo, brońcie się!
Proszę mnie puścić!
Ludzie, stójcie!
Zatrzymać ich!
Pomóżcie mi! Strzelam! Niech go pan osłoni!
Nie wolno! Nie, nie, nie strzelać! Nie, nie!
Pan do mnie!
Proszę! Włączyć promieniowanie! Nie, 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 włączyć!
Teraz ciebie! Ty! Kto tam?
Do pana profesora Fossa. Proszę otworzyć.